Działa. Dobra. No dzień dobry, no dzień dobry. O, Karolek jeszcze na polu. Nakopałeś coś chociaż? Siemanko, siemanko. O, siema Pawciu, siema Grzesie, siema Darki, siema Baśki. Dasz dół, Józefy Geringi. O, <laughs> gratulacje panie Konradzie, gratulacje. Siemanko Robercik, siemanko. Czekajcie, po majtkę się potrafię. A, jedziesz. Czekam jeszcze pół minutki i zaczynamy. Co i jak wam powiem. Morgan, Damianku Morgan, witam. Morgan, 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 Morgan. Ile was? Dwóch widzów mi pokazuje. No to kurwa, pięknie. Pięknie, pięknie, panie Andrzeju, pięknie. No dobra, już nie wytykaj palcami. Nie wytykaj palcami, Andrzeju. Jak mi słychać? Dobrze mi słychać? Tu mam na full, lepiej nie będzie. Trochę głos mam gorszy, bo się mi przychorowało. Hello, Arturku, hello, witam. Witam serdecznie wszystkich kartoflaków. Słuchajcie, wczoraj byliśmy na zlocie Dolnośląskiej Grupy Poszukiwaczy Legion. Bitwa na bagnach. Dostaliśmy ładne takie naszywki z tego roku, naklejeczki i fajne identyfikatory. Graficznie ładnie bardzo zrobione. Coś tam było nakopane. Rafałek C z, z pozytywnych wariatów detektorystycznych. Siema Przepiórku. Siemaneczko Robercik. Znalazł wczoraj yy, grota od włóczni z brązu. Siekierka wpadła z brązu. Będzie na filmie, bo udało, <clears throat> udało mi się nagrać parę rzeczy, więc będzie fajny film z tego i prawdopodobnie będzie za tydzień. Yy, to było, mój drogi, tam jak w opisie, ten zlot, co był przed chwilą w odcinku, to trzy lata temu. <laughs> No, wyklepię się, wyklepię. Więc powiem wam tak, fajny odcinek będzie z wczorajszego wypadu na zlot do grupy, do stowarzyszenia Legion Dolnośląskiego. No i postaram się go na następny tydzień zrobić, ze względu na to, akurat taki na święta będzie, bo po tym wszystkim będziemy robić konkursowego live'a, nie? No a ten live jest właśnie odnośnie konkursu.
Krzysztof Przybylski nie jest z Kalisza. Ja nie wiem, nie znam go. Chyba. Dobra, nie, nie, Przepiór, uspokój się. E, tego, e, więc moi drodzy, e, temat jest następujący. E, co do konkursu, to nagrody, tak jak widzieliście na miniaturce, e, są takie, a nie inne. E, dodatkowa nagroda, nie wiem, czy chcecie wiedzieć teraz, e, jaka będzie tajemnicza nagroda, czy chcecie się dowiedzieć dopiero za tydzień, jak będziemy losować. Powiedzcie mi. Powiedzcie mi, moi drodzy. Czajczyński, a Czajczyńskiego to ja znam. <clears throat> dwadzieścia minut. Zlot na bagnach to nie, to dopiero za tydzień będzie. Kopaniec Harold. <laughs> To też już ostatnio ktoś mi ten pomysł podrzucił. <laughs> Że to był dobry pomysł. Ty, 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 ty. Taki grzeczny. No grzeczny jestem, Sylwuś. Teraz. Dobra, Mas mówi, że teraz chcę wiedzieć, co to będzie za niespodzianka. Dodatkowa nagroda. Czy za tydzień? No Grzesiu mówi, że za tydzień. Damianek na tym za tydzień. Następny mam głos. Robercik, będę. Wiem, że ty wszędzie będziesz. <laughs> Dobra, Baśka teraz. To już mamy dwa dwa. Musimy szybko liczyć głosy. Na razie jest dwa dwa. Musimy to przegłosować, moi drodzy, szybciutko. Czy dziś, czy jutro. Czy dziś, czy za tydzień na live'ie ta niespodzianka ma wyjść. Za tydzień jest trzy dwa, cztery dwa, cztery trzy, cztery cztery. To za jaja robicie. cztery cztery, cztery, pięć cztery, pięć pięć, sześć pięć, siedem pięć, osiem pięć. Nie, Grzesiek dwa razy. osiem pięć Oloś, cześć Oloś. Józef dzisiaj, osiem, osiem sześć, osiem sześć. Jakie było pytanie? No i wszystko. dziewięć sześć. Grzesiu już trzy razy mi napisali, że za tydzień. Przez was pomylę się z liczeniem głosów. <laughs> Głupki. O, dwa lata nie będziesz czekał. Tydzień poczekasz. Dobra. To mamy przegłosowane, że za tydzień. No przykro mi. Część będzie niepocieszona, część będzie pocieszona. No, to jest nagroda niespodzianka, zobaczymy. Może w sumie dwie będą. Za to, że za tydzień to będą dwie, bo jeszcze muszę o jednej pomyśleć. <clears throat> Jutro to będzie futro. Masło, maslu, maslu. A więc tak, mm, warunki, jakie trzeba spełnić, moi drodzy.
To bardzo bym prosił was wszystkich, po pierwsze, żeby udostępnić ten film z dzisiaj. I jak będziecie udostępniać na Facebookach u siebie ten film z dzisiaj, nie, to ma być napisane dużymi literami: łysy i tak nic nie znajdzie. Zrozumieliśmy się? Zrozumieli. I proszę pod tym dzisiejszym filmem, który wszedł, napisać też dużymi literami: łysy i tak nic nie znajdzie. Dobrze? No i to są... <coughs> Czekajcie. I to są warunki konkursu. Następnie zrobimy losowanie. <coughs> Zrobimy losowanie na live'ie i wybierzemy wszystkie nagrody elegancko yy, na live'ie. Tak. Plus prawdopodobnie dwie niespodzianki. No. Do wygrania jest, tak jak widzieliście na grafice, pimpek. Yy, zestaw od Swagiera. To zestaw to jest pojedyncze sztuki, będą osobno, będzie wszystko, żeby każdy był zadowolony. I od Rafcia jeszcze dostanę paczuszkę, mam przyjść z moneciarkami. No. I tak to wygląda. Yy, no i jeszcze będzie jeszcze jedna nagroda, taka dodatkowa. No i może druga do-, dodatkowa nagroda, niespodzianka. Obydwie będą niespodzianki. Tak to wygląda. Yy, zapamiętali, co miałem napisać? Ja może napiszę tutaj później w opisie tego yy, live'a, dobra? Jak, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie, nie? I będzie najlepiej. Ja sobie to później zweryfikuję. Najlepiej jakbyście to zrobili, wiecie co? Jakiś hashtag byśmy może wymyślili. Co? Będzie łatwiej mi to znaleźć też. Na Facebookach. Tylko jaki hashtag? Próbuję, ale jeszcze nie można. No nie można, jeszcze nie można. Jeszcze nie pozwalam. <laughs> Cicho, ja wiem, że on zawsze znajduje. Ale wczoraj nic nie znalazł. Ja wczoraj znalazłem fajne rzeczy. Będą na filmie. Przepiór, przepiór na pewno będzie zaznaczony na filmie. A Baćka będzie zadowolona. <laughs> O. <clears throat> Będę siedział jakby. I tak będę siedział, i tak będę siedział. Pamiętajcie, na pięćdziesiąt tysięcy Forda ten losujemy. Na pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji. <laughs> E U zero. Nie, bo E U to będzie. W sumie powiem ci, Damianos, no może to być niegłupi pomysł z tym haszem. Tylko nie wiem, jak to będzie zły. Za długo Artur będzie. Musi być króciutkie.
Wieleń. <laughs> Robert. Karnet na paliwo tylko w Kaliskiej można wygrać. Byliśmy kiedyś na zlocie u tych wariatów. Urodziny robili. Czekaj, co to było? Jeden tam gagatek yy, ogarnął talon na paliwo, tylko nie pamiętam na ile. Ale był. Naprawdę. A to była najlepsza nagroda moim zdaniem. No, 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 no. Na B P. <clears throat> Przestań, nie ma żadnych, żadnych Hindusów, nie ma kupowania subów. Proszę cię, szanujmy się. Kij mu w oko. Dobra, yy, zaraz wymyślę tego hashtaga i, i wrzucam w opis tego live'a, bo konkurs będzie na live'ie później robiony, więc to wszystkie informacje odnośnie konkursu będą tutaj na live'ie w opisie tego live'a, co za chwilkę zostanie. Co jeszcze z takich bieżących rzeczy? Bluzy, tak jak mówiłem, czekamy do dwudziestego i dwudziestego będę robił zamówienie, już tam mam już tam mam piętnaście, szesnaście osób mam, ale yy, tam gdzieś po dwie bluzy wychodzi, tam parę osób brało, to, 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 do kogoś tam jeszcze. To, to, to jeszcze troszkę mi tam brakuje, ale to spokojnie ogarniemy. Temat będzie do ogarnięcia. No. Wkurzony. Wkurzony to w wilku, bo za mało znalazł. Dobra, więc yy, tak. To, co powiedziałem, niech tak się stanie i widzimy się za tydzień z nowym odcinkiem i po odcinku robimy konkursowego live'a z losowaniem. A <clears throat> jeszcze jedna rzecz, bardzo ważna, bo wczoraj y, bardzo dużo osób, które spotkałem na zlocie, w tym zlocie, y, znajomych oczywiście, bo obcy, no obcy to nie podchodzili. <laughs> Y, ten, pytało się mnie, y, czy Łysy będzie na live'ie. To będzie wszystko od was zależało, czy Łysy będzie na live'ie, bo on niechętnie coś, niechętnie, ale mogę go za uszy wytargać i może się uda go namówić. Musimy znaleźć jakiś sposób na niego, żeby go namówić, bo on się strasznie miga od tego live'a. Nie wiem czemu. Chyba się boi wystąpić na żywo. <laughs> Złoto. Taki to ten Łysy niedobry jest. Dobra, więc to było na tyle na dziś. Więcej już tam wam nie będę makaron na uszy nawijał. Wystarczy. I jakby ktoś się jeszcze ocknął, to do dwudziestego można bluzy się dopisywać i, i zrobię zamówionko. W razie W. O, Baśka klasycznie. Dobra, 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 dobra. E. pięćdziesiąt tysięcy, nie lat. Chyba że nie ma tylu ludzi na świecie.
Czekaj, czekaj, czekaj. Zabierz mu wykrywacze i oddaj na live'ie. Musiał stajniaka moje zabrać. <laughs> Ty, nagroda niespodzianka. Kopanie z łysym. To w sumie nie musi nikt przyjeżdżać, nawet jak wygra, bo i tak nic nie znajdzie. Dobra, z mojej strony to tyle na dziś. Dobrego wieczoru wam życzę i <clears throat> w końcu może się zepnę i wrzucę film jakiś z M D jeszcze, bo tam taki jeden gagatek z gór mnie prosi cały czas o jeden film z jednego zlotu i bo tam nakopał i się chciał pochwalić znowu. Dobra, wszystkiego dobrego, trzymajcie się, arrivederci.